W sferze infrastrukturalnej 14 rodzinnych ogrodów działkowych w Białej Podlaskiej to przede wszystkim piękna zieleń, świeże powietrze, bliskość natury, czasem w zaskakująco centralnych lokalizacjach naszego miasta. W sferze ogólnoludzkiej to przede wszystkim miejsce odpoczynku i rekreacji tysięcy mieszkańców naszego miasta. Dzisiaj miałem przyjemność podziękować za całoroczną pracę prezesowi Zrzeszenia naszych ogrodów, panu Kazimierzowi Michalikowi oraz wszystkim państwu prezesom poszczególnych ogrodów oraz wręczyć nagrody. Rokrocznie staramy się wspierać nasze ogrody działkowe. W tym roku zdecydowali o tym, że środki przeznaczone na nagrody dla poszczególnych rodzinnych ogrodów działkowych zostaną spożytkowane na zakup rozdrabniarek.
Dziennik Lubelski zorganizował w porozumieniu z Okręgowym Zarządem PZD w Lublinie konkurs, który się nazywa Działkowiec Roku <clears throat> i Ogród Działkowy, najpiękniejszy ogród działkowy roku. Zostaliśmy zaproszeni do tego konkursu. Trzeba było wysłać trochę zdjęć, trochę historii i to był taki konkurs SMS-owy. No i tak się złożyło, że zachęciliśmy działkowców naszych, żeby wzięli udział w tym konkursie i dzięki temu zajęliśmy drugie miejsce. Ja podchodzę do tego bardzo tak praktycznie. Mam duży warzywnik, bardzo ładne warzywa w tym roku, ale też mam dużo kwiatów, bardzo je lubię. Lubię rozmnażać, lubię doświadczać, lubię obserwować, ale też mamy budki lęgowe na działce. Bardzo, bardzo pięknie obserwuje się, jak młode, w czas, kiedy jest dokarmianie młodych, jak te pracują te ptaki. Ja zrezygnowałam absolutnie z chemicznej ochrony roślin, tylko po to, żeby nie przytruwać tych ptaków, bo one są naszymi sprzymierzeńcami. Także też mam krzewy owocowe, takie też i niespotykane, bo wszędzie, to znaczy może niespotykane pospolicie, ale mam dereń, mam czarną malinę, mam czarną jeżynę, winogrona, mam pigwę, prawdziwą pigwę, bo ludzie często mylą z pigwowcem, z tym krzewem.
Borówki dużo, naprawdę jest to wielka frajda, a przede wszystkim na naszym ogrodzie jest tak, myślę, że na każdym. Jak się wchodzi na ten ogród, to odpływają troski, gdzieś zostawiają z tyłu, zostają z tyłu i pomimo, że ciężkiej pracy, bo to nie jest tak, że się samo robi. Jest naprawdę dużo ciężkiej pracy, ale ta praca odbudowuje człowieka, regeneruje, daje siłę, wielką satysfakcję.